Co roku na, na terenie naszego nadleśnictwa odbywa się taka komisja inwentaryzacyjna naszego stada żubrów w Puszczy Knyszyńskiej. Jeżeli chodzi o liczebność żubrów w Puszczy Knyszyńskiej, to się waha lekko powyżej stu trzydziestu sztuk, dokładnie sto trzydzieści sześć jest w tej chwili i ta ten, ma tendencję wzrostową. Z roku na rok nam przybywa około dwudziestu nowych osobników. I jako Nadleśnictwo Krynki mamy taką pieczę nad, nad, nad tym stadem. Jesteśmy koordynatorem na terenie Puszczy Knyszyńskiej. Na terenie naszej puszczy dwoje osobników ma założone obroże telemetryczne. Dzięki tym obrożom możemy obserwować migracje i przejścia żubrów na terenie naszej puszczy.
Stado w Puszczy Knyszyńskiej się charakteryzuje taką dużą dzikością, powiedziałabym, w porównaniu powiedzmy do stada w Puszczy Białowieskiej wręcz. No i rozwija się bardzo dobrze. Tak jak mieliśmy przez lata sytuację, kiedy stado w Puszczy Knyszyńskiej jakoś stało w miejscu, to teraz się rozwija wspaniale, bardzo się z tego cieszymy. Zaczęły się oczywiście parę lat temu problemy ze szkodami, ale dzięki pracy Regionalnej Dyrekcji Ochrony Środowiska, Lasów, no, te szkody z roku na rok są coraz mniejsze, więc rolnicy mają coraz mniej pretensji, stado się dalej rozwija, więc będziemy musieli w pewnym momencie pomyśleć, żeby to stado gdzieś próbować, czy część żubrów z tego stada po prostu przemieszczać, bo zagęszczenie może być zbyt duże i nie możemy pozwolić, żeby znowu, powiedzmy, się zwiększyła wielkość populacji i, i zaczęły być szkody, które są nieakceptowalne. Bo ta akceptacja społeczna to jest coś, na czym nam bardzo zależy, prawda? Chcemy mieć żubra, ale też chcemy, żeby ludzie, którzy mieszkają w terenie, gdzie żubry bytują, akceptowali, że, że mają żubra, byli z tego dumni i zadowoleni, a nie, powiedzmy, denerwowali się, że ponoszą koszty ochrony gatunku.
Jeżeli chodzi o inwentaryzację, inwentaryzacja jest robiona dwukrotnie. Zazwyczaj jest robiona późną jesienią i później jest jeszcze robiona na przednówku, czyli na wiosnę, w tym okresie między lutym a marcem. Ponadto obserwacje są wykonywane przez pracowników nadleśnictwa przez cały rok. Są zbierane informacje odnośnie upadków, nowych wycieleń, stanu, obserwowane są stany ich zachowania, a, zaraz, a także interwencja w sytuacjach, kiedy żubry wchodzą w większe jakieś szkody, czy to na terenie lasów, czy na terenach gruntów prywatnych.